Głupcze, nie o brak wiary tu chodzi. Wierzę i wiem, że nowonarodzony król jest prawdziwy i to czyni go niebezpiecznym. Nie pozwolę sobie odebrać władzy i królestwa. Muszę się go pozbyć. To sposoby na zwykłych ludzi. Tych łatwo jest omamić. Jednak wykształconych mędrców nie tak łatwo oszukać. Ale i na nich znajdzie się sposób. Przywołać mędrców. Czcigodni magowie, zaszczyt to dla mnie móc wskazać wam.
Zatem do zobaczenia. Na nas już czas. Śpieszno nam do Betlejem.
Nie pojmujemy, ledwie od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Już gwiazdeczka się kolebie wysoko na niebie, już ptaszkowie wyśpiewują lulajże Jezuniu. Idą trzej królowie w koronach na głowie, niosą sute dary Panu na ofiary. I wychylcie głowy, mówiąc tymi słowy, bądźże pochwalony Jezusie kochany.
To były takie piękne słowa, a zarazem przesłanie.
Tak, miała rację gwiazdeczka, gdy nam powiedziała, że zamknięte były drzwi w Betlejem. I dzisiaj też wiele drzwi jest zamkniętych przed Chrystusem. I troszkę jest inne wezwanie. Kiedyś to była rozmowa przez zamknięte drzwi, nie ma miejsca, albo z pałacu Heroda. A dziś te słowa słyszymy z ekranów telewizyjnych, ze stron internetowych i gazet.
I otworzywszy
Swe skarby ofiarowali mu dary, a otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Prosimy teraz trzech króli, aby złożyli dary Bożej Dziecinie. Zwróćmy uwagę na te słowa, które przeczytałem z Ewangelii.
Swoje grzechy, swoją biedę, swoje upadki. Po prostu wszystko, co posiadał.
Poprosimy teraz następną naszą uczennicę.
Kawałeczek smyczka. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu.
Włączamy się. Śpiew.
Śpiewajcie i grajcie mu, małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie mu, małemu.